We współczesnych samochodach wszystko kręci się wokół prądu. Światła, ogrzewanie, czujniki, systemy bezpieczeństwa – wszystko potrzebuje energii, a jej sercem jest generator, czyli alternator. Bez niego samochód działa tylko tak długo, jak długo w akumulatorze jest odrobina życia. A potem ciemność. Dosłownie. Jak więc rozpoznać, że alternator zaczyna się poddawać? Oglądajcie dalej. Pierwszy sygnał – światła. Jeśli reflektory migają, przygasają albo pulsują w rytm obrotów, to znak, że napięcie nie jest stabilne. Drugi – problemy z uruchomieniem silnika. Akumulator wydaje się sprawny, ale rozrusznik kręci wolno lub wcale. To dlatego, że alternator nie ładuje go tak, jak powinien. Trzeci – kontrolka akumulatora na desce rozdzielczej. Jeśli zapala się w trakcie jazdy, to nie ostrzeżenie. To już informacja, że układ ładowania przestał działać. Od tego momentu auto jedzie na resztkach energii z baterii. Czwarty objaw – dźwięki spod maski. Pisk, zgrzyt, metaliczny szum. Często winne są zużyte łożyska alternatora albo poluzowany pasek napędowy. A jeśli czujesz zapach spalenizny, gumy lub plastiku, alternator może się przegrzewać. Czy można jechać dalej, kiedy alternator nie działa? Teoretycznie tak, praktycznie bardzo ryzykownie. Bez sprawnego alternatora akumulator rozładowuje się błyskawicznie. Po kilku kilometrach samochód może całkowicie odmówić posłuszeństwa. A teraz coś bardzo ważnego dla kierowców diesli. W silnikach wysokoprężnych alternator ma jeszcze większe znaczenie niż w benzynowych. Dlaczego? Bo diesel potrzebuje dużo wyższych prądów rozruchowych, żeby uruchomić pompę wysokiego ciśnienia i świece żarowe. Gdy alternator padnie, akumulator bardzo szybko się rozładowuje, a silnik gaśnie znacznie szybciej niż w benzynie. W dodatku nie da się go odpalić na pych. Bez prądu pompa paliwa i sterownik E C U po prostu nie działają. Zimą sytuacja staje się jeszcze groźniejsza. Przy ujemnych temperaturach silnik diesla potrzebuje energii do podgrzewania paliwa i świec żarowych, a jeśli alternator nie pracuje, to cała elektronika może po prostu zgasnąć w środku drogi. Właśnie dlatego regularna kontrola alternatora to nie luksus, a obowiązek, bo jeśli padnie w trasie, to już nie kwestia komfortu, tylko bezpieczeństwa. Ale w następnym filmie, który już jest na kanale, opowiemy, co robić w takiej sytuacji, szczególnie jeśli alternator zepsuł się gdzieś w trasie.
A kiedy przyjdzie czas na wymianę, nie ryzykuj przypadkowych części. Na dwadzieścia cztery zero siedem kropka p l znajdziesz szeroki wybór alternatorów i generatorów do większości marek aut, dokładnie dopasowanych do Twojego silnika, także do diesli. Wystarczy wpisać numer V I N, a system pokaże Ci tylko te modele, które pasują do Twojego samochodu. Bez błędów, bez ryzyka i bez straty czasu. Bo awaria alternatora może zatrzymać Twój silnik, ale nie musi zatrzymać Twojego dnia. Zadbaj o swój samochód, zanim zgaśnie ostatnia lampka na desce rozdzielczej.